Wielkość człowieka kryje się w tym, jak postępuje.
Jesteś oszustem. Czego chcesz ode mnie?
Widzę przed nami świetlaną przyszłość. Świetlaną.
Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Kolejny odcinek Uncharted Kres Złodzieja. Jesteśmy już praktycznie w rezydencji Avery'ego, czyli tego najważniejszego pirata. A teraz musimy troszeczkę pozwiedzać dalej.
Chyba droga na górę. Ach, trochę za wysoko.
No właśnie, troszkę za wysoko. Trzeba będzie znaleźć coś, po czym możemy się tam wspiąć. Może po stole? Nie. Być może moglibyśmy przejść, przepłynąć tam. Zobaczmy, co nam się stanie.
Wow, wow! Prąd jest zdradliwy.
No jest, jest. Prąd ściąga nas w tą stronę z powrotem cały czas. Cho- chodź no tutaj, stań na tym. No właśnie, stań, stań na belce.
Dzięki.
I teraz będę mógł przeskoczyć. O właśnie.
Okej.
Nie ma za co.
Dzięki! Umiesz wykorzystać swój ciężar. A, to znaczy... I słusznie!
To był komplement, tak nam się wydaje. No dobra, to teraz tutaj. Po tych belkach można. Doskoczę do tego. Nie doskoczę chyba do tego żyrandola, nie? Ale mogę tam skoczyć. I przepłynąć tu. O właśnie. A, a, nie udało się.
Przegapiłem.
Dobra, przegapiłem, tu muszę popłynąć. Stój na belce na razie. Oj, serio? No dobra, to musimy biec dookoła.
Okej, jeszcze raz.
Jeszcze raz dookoła, dokładnie tak. Tu. Tu po belkach. Tutaj. Tutaj. I tutaj. O właśnie. I tu do góry.
Jestem na górze. Pomogę ci wejść.
Chyba tędy ci pomogę wejść, tak? Czyli zepchnę ten, tą szafę.
Powinno się udać. Dobra, odsuń się! No i proszę.
Okej, świetnie.
Zabierzmy to stąd.
Dobra.
No. Spróbujmy.
Okej.
No super. No.
Symbol Thomasa Tew.
Więc to jego posiadłość.
Zastępca dowódcy. Pniemy się po szczeblu.
Czyli to nie jest dom Avery'ego, tylko to jest dom to zastępcy Avery, Avery'ego, czyli wiceszefa. No okej, idziemy dalej, wyżej. Wow.
Rany boskie.
Ale mieli obiad. Wszyscy wyginęli tutaj.
Dotarliśmy na imprezę.
Ale chyba trochę za późno. Hej, Nate. Popatrz tu.
Kolejny symbol.
Ja myślę, że oni tu może ich wytruli, albo...
O mój Boże.
Co?
To są, za... to są założyciele, no.
Elena to piraci, którzy założyli Libertalię.
Stary otruci, zamordowani.
Co się tutaj stało?
Żaden ze mnie kryminolog, ale to chyba trucizna.
Najwyraźniej.
No to co to było? Jakaś samobójcza sekta bogatych piratów? Czy jak?
<laughs> Nie wydaje mi się. To nie w ich stylu.
W imieniu Lorda Avery'ego zapraszam was jutro o zmierzchu do mego domu. Najwyższa pora, by porzucić czcze animozje i zjednać się pod sztandarem Boga i wolności. Podpisano Thomas Tew.
Okej, to co, zatrudnili resztę, za, zaprosili resztę założycieli i ich otruli? To takie bardzo pirackie, nie?
Kogo?
Thomasa Tew czy Avery'ego? Wydaje się, że gospodarze nie posprzątali po imprezie.
No, raczej nie popisali się grzecznością.
Okej, czyli ci panowie wzniecili powszechną rebelię i zgarnęli skarb dla siebie. Załatwili kolonistów, ale potem zajęli się sobą. Obstawiam, że była tu niezła jatka. Więc Avery i Tew zaprosili ich tutaj, żeby... Jak to było? E, porzucić czcze animozje.
Porzucić czcze animozje.
Avery uroczyście wznosi toast. Za Boga i wolność! Arr, ahoj i takie tam. Wszyscy biorą łynia, oprócz nich. I w jednej chwili wszystkie skarby Libertalii stają się własnością tej dwójki. Pomyśl, najwięksi piraci w dziejach świata. I wszyscy zginęli. W jednej chwili. Przy tym stole.
To niesamowite.
Ta. Tak mi przykro, ja... Przepraszam.
W porządku. Tak więc, skoro nasi gospodarze są nieobecni w domu Tew...
To odwiedźmy Avery'ego.
Tak. Chodźmy.
No, historia była fajna. Ale to, tego się chyba mogli po, po e, spodziewać, spodziewać e, właśnie. Po piraci po sobie, nie? Dziwię się, że piraci dali się otruć. Przecież sami w sobie nie powinni sobie za bardzo ufać.
Hej, chodź tędy. Powoli.
O, tu możemy iść, proszę.
Tylko ostrożnie.
Oj!
Nic mi nie jest. Trzymam się.
Spotkamy się na górze!
No, spotkamy się na górze, muszę się wspiąć.
Hej!
Cześć.
Cześć. No to to jest... Czyli to była rezydencja wiceszefa, a to jest rezydencja szefa. Wow, no i tam stoją te wozy bojowe. Dobra. Tu będzie na pewno niefajnie.
Nate, auto z Shoreline wciąż tam stoi.
Mhm, widzę je.
Ta, widzę. Miej oczy szeroko otwarte.
O, którędy tu pójdziemy? Tędy, tak? Dobrze. Tu jest jakieś wejście. Zanim pójdziemy zbadać to wejście, sprawdźmy jeszcze, co było tutaj.
Kolejne armaty. Zupełnie jak u Tew.
Trucizna jest potężniejsza od armat.
Co?
No wiesz, no bo w końcu otruł to było kiepskie. Wybacz.
Tak, dość marne.
Słonika znaleźliśmy, emaliowanego. No właśnie, tu wcześniej prawdopodobnie była tama po prostu, która sprawiała, że to była odkryta dolina, w której zostały wszystkie te, te domy, ale niestety potem po rozwaleniu tamy wszystko zostało zalane. No dobra, wchodzimy do domu tędy.
Niniejszym rozpoczynamy obchód po domu Avery'ego.
Dokładnie tak. Pozwiedzajmy. Tylko tu na pewno będą przeciwnicy.
Słowo dnia? Ostentacja.
Dlaczego nie zabił Tew? Bo był jego prawą ręką?
Tak, właśnie tak było. <laughs> Wyobrażasz sobie, jak to jest pracować dla psychopaty?
<laughs> Jak w mojej pierwszej pracy.
Mhm. Proszę, tu jest wszystko, słuchajcie, zobaczcie. Yy, przepiękne miały, mieli te tutaj harfy stoją.
<laughs> Masz na myśli swojego producenta?
Nie, kierownika z Macho Nacho.
Pracowałaś w Macho Nacho?
Dorabiałam sobie w liceum.
Nosiłaś sombrero?
W każdym razie mój psychopatą.
Fortepian, harfa.
Był kierownikiem Macho Nacho.
Nie przeginaj, dobra?
No, ale chyba tutaj, nie? A, spróbujmy tutaj.
Patrz, zabarykadowali wejście.
I zostawili za sobą mnóstwo śladów.
Sprawdźmy, dokąd poszli.
Tędy nie chcieli... No, dokładnie. Piraci się tutaj czegoś strasznie, strasznie cały czas bali. Prawdopodobnie bali się tych kolonistów, którzy w końcu przyszli tutaj się zemścić, bo czuli się okradzeni ze wszystkich, ze wszystkich skarbów.
Przecież powinni już tu być.
Zupełnie jakby wyparowali.
Albo, zna
Że są duchami piratów.
albo znaleźli już skarb, teraz go wynoszą. Chodźmy na górę.
No hej. Hmm.
To są jakieś schody do następnego, do następnego jakby zestawu pomieszczeń. Ale możemy też sprawdzić górne pomieszczenia. Znowu skrzynki z wyposażeniem Shoreline. Dużo ich tu jest.
Huh.
Pewnie będziemy musieli się mocno ostrzeliwać. A, i dużo śladów tu jest, dobra. Pewnie się będziemy musieli tu mocno ostrzeliwywać. Tu idą ślady, tu idą ślady. Tutaj.
Ślady.
No właśnie. To gdzie? Dobra, idę, idę. Czekaj, Elena, już idę. Już tu skoczę. Ja tam mam śladów dużo. Jakby co. A tędy nie mogę, tędy muszę. Co tam?
Ślady prowadzą do środka.
No dobra, to wchodzimy, nie?
Niech to zabarykadowane.
Po co się odgrodzili? Nie mów, że...
Coś znaleźli. Pomóż mi to otworzyć.
Dobra. Cholera!
Jednak. Dobra, tego z tym już zabiłem.
Nate, snajper!
Przekonałeś mnie.
Dobra, snajper zabity. Najgroźniejszy był. Ten zabity.
Nate, to jeszcze nie koniec!
Najgroźniejszych trzeba zabić. Ajajajaj. Uciekajmy. No dobra.
Nie!
Któryś strzela do mnie z tego. Z... Na nieszczęście któryś tam strzela do mnie z... Właśnie, potrzebowałem amunicji. Uuu. No, no właśnie. <coughs> Gdzieś tam jest snajper. Trafił mnie, co prawda? Ale go zabiłem? Nie, nie zabiłem go. Ja, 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 jest groźnie. No, przez chwilkę było groźnie. Myślę, że tu sobie spokojnie możemy dać radę z większością z nich. Także ich po prostu na spokojnie. A snajper dostał z karabinka. Jeszcze jeden pocisk został. Dzień dobry.
Pobiegniemy po amunicję. O, granat miał tylko. O, rewolwer jaki ma fajny.
Ci nie jest?
Nie, wpadliśmy prosto w ich sidła.
Niekoniecznie zabiliśmy ich wszystkich.
Otwórzmy te drzwi. Sprawdźmy, co chcieli ukryć.
Zaraz otworzymy, tylko sobie zabierzemy. Zabierzemy troszkę amunicji. Uzbroimy się. Na spokojnie. Chyba mamy full wszystkiego. Dobra. Metler. Nie, nie chcemy Metlera. Wolimy przy, zostać przy karabinku tym, który mamy. No dobrze, otwórzmy te drzwi. I sprawdźmy, co chcieli ukryć rzeczywiście.
Okej, spróbujmy. Gotowa?
O, Avery jest. Albo, te, albo ten drugi.
A to co?
To jest jakiś list. Podpisano Avery.
Serio? To czytaj.
Moi wierni słudzy, na nasz piękny raj padł cień, wobec czego musimy bronić jego bogactw. Zdradliwy Tew zna nasze tajemnice. Musimy działać szybko. Zniszczcie tamę, oczyśćcie New Devon.
Oho.
A, czyli to Tew zdradził Avery'ego.
Zanieście skarb na statek przez tajne przejście.
Tew i Avery się poróżnili.
No właśnie.
Pisz się?
No już.
Piraci się pokłócili. Też niezła historia.
Proszę.
Dzięki.
O, jeszcze obejrzyjmy go. Chyba nic więcej tutaj nie. No to, to ona nam to przeczytała wcześniej także.
Poszukajmy tego przejścia.
No okej. Poszukaliśmy przejścia. Ciekawe, gdzie mieli skarbiec, bo to przecież to, ten ich skarb nie leżał gdzieś tak sobie o. A tu jakiś główny pokój był. Zobaczcie, leżą jakieś dokumenty.
Śladów.
Okej, a więc dokąd poszli?
Przeniknęli przez ścianę?
<laughs>
Niekoniecznie.
Zap...
Zapalniczka. A, czyli sam nam zostawił jakiś znak.
Ach, celowo. To, czego szukamy, jest gdzieś w pobliżu.
Na pewno jest stąd jakieś wyjście.
Może to tajne przejście Avery'ego. Gdzie jest przełącznik?
A czemu na górę nie chcielibyśmy sprawdzić iść?
Tak by wyglądało, nie? Jakby trzeba było wejść tutaj po tych kręconych schodach.
Niesamowite.
Co, co tam masz?
To jest brytyjski list gończy wysłany za Averym. Najwyraźniej był dumny, że ścigał go cały świat.
O proszę. Co my tu jeszcze mamy? Tu jest jakaś znajdźka. Talerz znaleźliśmy. Super. No, chyba nie. Chyba już nie tędy. Bo trzeba wrócić do tego głównego pomieszczenia. I tam będzie jakieś przejście. Czy tu jest znak Avery'ego? Jest jakieś popiersie. Tu jest jakiś obraz. Tu jest dzbanek, który prawdopodobnie niczego nie służy. Czyli te trzy przedmioty. Cztery przedmioty. I tutaj jest jeszcze jakaś, jakaś tarcza. O, proszę bardzo. No, któryś z tych przedmiotów będzie, zaprowadzi nas do, do tajnego przejścia. Spróbujmy po kolei.
Może to jest przełącznik.
Nie.
Nie.
Dobrze. Może ta figurka?
Ciekawe.
Nie.
Nie?
Sprawdźmy rycerza.
Nate?
Tak? Masz coś?
Chyba tak.
O proszę. I Elena znalazła przejście.
Dobrze, że rozgryźli to za nas.
Jak to zrobiłaś?
Na miejscu Libertalii znalazłam zakrwawiony odcisk palca i wcisnęłam.
Dobra robota.
No dobrze. I to myślę, że jest rewelacyjne miejsce, żeby się po, po, pożegnać w tym odcinku. Bo mam wrażenie, że jak zejdziemy tam niżej, to zaczną się następne kłopoty. Także dziękuję wszystkim bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Hej, hej.
Wielkość człowieka kryje się w tym, jak postępuje.
Jesteś oszustem. Czego chcesz ode mnie?
Widzę przed nami świetlaną przyszłość. Świetlaną.